Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym podcaście na Obudźcie się. Ostatnio mieliście możliwość posłuchać pierwszego wywiadu na kanale. Kto nie miał tej możliwości albo aż tyle czasu, teraz widzicie screena z tego materiału na ekranie. Polecam Wam ten wywiad, bo gość był bardzo ciekawy. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie w temacie zamiatania pod dywan, rewizji niewygodnej przeszłości organizacji. Sprawa dotyczy Meksyku. Meksyku sprzed dziesiątek lat. W pigułce o co chodzi? Jest to sprawa, która dla mnie jest jedną z najbardziej bulwersujących, z jakimi się spotkałem do tej pory. W Meksyku organizacja przez lata przedstawiała siebie jako organizację nie religijną, a kulturalną. Co to znaczy? Kiedy pytano, co robią, no to mówili, że rozwijają ludzi. Uczą ich czytać, pisać, wyciągać wnioski z czytanych książek i tym podobne. Żeby ktoś nie przyszedł na kontrolę i nie sprawdził, czy rzeczywiście nie jest to organizacja religijna, no to na przykład podczas zebrań nie modlono się, nie śpiewano. I było to tak mocne, że bracia, kiedy już mogli się modlić i generalnie śpiewać na zebraniach, to wielu poruszało to tak mocno, że płakali. I teraz możemy sobie zadać pytanie, ale czemu tak było? Czyżby w Meksyku był jakiś dyktatorski rząd, który uwziął się na świadków i tylko świadków? Nie wiem, ludzie trafiali do więzień? Chyba nie, no przecież w tym samym Meksyku, jak wiecie albo nie wiecie, Świadkowie Jehowy za przyzwoleniem ciała kierowniczego, aby nie odbywać służby wojskowej, mieli pozwolenie na wręczanie łapówek urzędnikom, którzy chcieli zaciągnąć tych ludzi do wojska, do służby wojskowej. Było to na tyle chore i niemoralne, że w tym samym czasie w Malawi Świadkowie Jehowy trafiali do więzień tylko za to, że nie chcieli przyjąć legitymacji partyjnej, która na tamten czas była tak naprawdę dokumentem tożsamości i byli mocno prześladowani. A w tym samym czasie nie widziano nic złego w tym, żeby wręczać łapówki w Meksyku, a w listach między zborami a ciałem kierowniczym, czy tym głównym biurem oddziału w Stanach, mówiono nie o łapówce, a o honorarium. Więc Meksyk i jego podejście do prawa <laughs> generalnie, nawet do dzisiaj, no pozostawia wiele do życzenia, tak? Więc co tam się takiego wydarzyło, że ciało kierownicze pozbawiło Świadków Jehowy tak naprawdę jednej z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o oddawanie czci Bogu. Mam tu na myśli publiczną modlitwę.
Ja wam najpierw pokażę, w jaki sposób przedstawia to ciało kierownicze w artykule, a potem posłuchacie z pierwszej ręki, jak to wyglądało od członka ciała kierowniczego Raymonda Franza, który w tamtym czasie był członkiem ciała kierowniczego, był zaangażowany w te sprawy, no i po prostu szczerze o tym opowiada. To, którą stronę poprzecie w tej debacie, tak to nazwijmy, który punkt widzenia sobie przyjmiecie, to jest wasze. Ja wam jedynie pokażę, że są to całkowicie odmienne zdania, a które uważacie za bardziej wiarygodne, no to już pozostawiam wam. Świadkowie, jeśli jesteście, skupcie się, nie bójcie się. Prawda nie boi się otwartej dyskusji. Sprawdźmy najpierw strażnicę. Organizacja kulturalna, która uczyła prawdy z Biblii. W roku 1917 międzynarodowi badacze pisma, znani później jako świadkowie, podjęli pierwsze zorganizowane próby dotarcia do gościnnych mieszkańców Meksyku. W następnych latach setki szczerych ludzi przyłączyły się do prawdziwego wielbienia. Jednak w trakcie II wojny światowej władze Meksyku nie zgadzały się, żebyśmy głosili i urządzali zebrania w dotychczasowych miejscach. Meksykańskie prawo nakazywało wtedy, żeby wszystkie formy publicznego kultu religijnego były zlokalizowane w budynkach państwowych. Zapamiętajcie sobie te zdanie. Stanowiło to problem, ponieważ nasze zgromadzenia odbywały się w ogólnodostępnych obiektach, zebrania często w domach prywatnych, a głoszenie na ulicach i od domu do domu. Szkoda, że dzisiaj nie jest to problemem, kiedy się wynajmuje stadiony na przykład na zgromadzenia. Żeby dostosować się do przepisów w roku 1943 zarejestrowaliśmy naszą działalność jako świeckie, niedochodowe stowarzyszenie promujące w społeczeństwie kulturę. Czy to nie jest kłamstwo po prostu? Pozwoliło nam to uzyskać status organizacji zajmującej się kulturą, a nie religią. Czyli użyliście kruczków prawnych, żeby obejść prawo i nie tyle dostosowaliście się do prawa, co je obeszliście. Kłamaliście. Nie musieliśmy więc ograniczać naszych aktywności do budynków, których właścicielem było państwo. Nasz program obejmował zajęcia o charakterze kulturalnym i edukacyjnym. Dzięki temu udało nam się w pełni sprostać wymaganiom prawnym stawianym organizacjom społecznym i kulturalnym. Masakra. Oczywiście nie zmniejszyło to w żadnym stopniu naszego pragnienia, żeby uczyć ludzi na podstawie Biblii. Wkrótce dostrzegliśmy, że Jehowa pobłogosławi temu nowemu postanowieniu. Oczywiście. Wszystko, co robi ciało kierownicze, to Bóg temu błogosławi. Błogosławił, jak kazali ludziom nie przyjmować przeszczepu narządów, bo to kanibalizm. Potem błogosławił, jak się z tego wycofali. Błogosławił, jak ogłaszali rok 1975, że będzie koniec świata. Potem błogosławił, jak się z tego wycofywali. No, można by wymieniać bez końca. Był to początek ogromnego wzrostu, który do dziś wielu świadków Jehowy ma wyraźnie w pamięci. Zobaczymy.
I teraz wam pokażę najważniejszą rzecz, bo tam jest podtytuł dostosowanie podejścia w służbie, że tam nie mówiono, że głoszą o Biblii, obrona głoszenia od drzwi do drzwi, studia biblijne oraz kursy czytania i pisania, tak się to nazywało. Przychodzić na studium czytania i pisania, nie na studium Biblii. Oczywiście teoretycznie, a w praktyce było to normalnie werbowanie do organizacji. I teraz uwaga, najmocniejszy podpunkt tego artykułu. Wspólne spotkania. Z uwagi na nasz status prawny, miejsca, w których się spotykaliśmy, miały wygląd klas szkolnych i nazywały się salami studiów kulturalno-oświatowych. Organizowaliśmy w nich nasze zebrania oraz kursy czytania i pisania. Sale te często znajdowały się w domach braci, wyjaśnia Angel. I wiele z tych rodzin było biednych. Zawsze ich podziwiałem. Decydowali się na mieszkanie w ścisku w jednej części domu, żeby pozostałą udostępnić na zebrania. Takie poświęcenia były bardzo potrzebne. W odniesieniu do zebrań Angel, chyba tak się to czyta, nie chcę przeinaczyć, wspomina. Czasami było tyle osób, że wielu z nas musiało stać na zewnątrz. Żeby udzielić odpowiedzi, musieliśmy zaglądać przez okno. Jednak zebrania zawsze sprawiały nam radość. Uwaga. Ponieważ chcieliśmy uniknąć problemów, na zebraniach nie śpiewaliśmy pieśni, ani nie modliliśmy się na głos. Edmundo wspomina. W trakcie wykładu kulturalnego, nazywanego obecnie wykładem publicznym, mówcy podkreślali wartość rad z Biblii w rozwijaniu kultury osobistej i prowadzeniu lepszego życia. Z czasem przestaliśmy nawet używać nazw ksiąg biblijnych. Jak odwoływaliśmy się do wersetów? Manuel podaje przykład. Zamiast odsyłać się do Księgi Objawienia, rozdział 21, wersety 3 i 4, mówiliśmy coś takiego. Księga 66, 21, 3 i 4. Brat o imieniu Mojżesz dodaje. Mojżesz. <laughs> Oznacza to, że chcąc odszukiwać wersety, musieliśmy się nauczyć numerów kolejnych ksiąg biblijnych. Czyli to jest przedstawienie tego z punktu widzenia strażnicy. Jaki był tego sens? Ja nie próbuję, nie umiem tego zrozumieć. I ktoś, kto by przeczytał ten artykuł, mógłby zadać pytanie. Świadkowie, ale jaki problem, żeby się spotykać po prostu w nieruchomościach publicznych, w placówkach państwowych? Przecież kiedy świadkowie nie mieli własnych sal królestwa, i to wielu z was, słuchacze 40+ pamięta przecież, no to jak nie mieliście swoich sal, to gdzie się spotykaliście? No w obiektach, które były wynajmowane. W jakichś świetlicach, w jakichś salach. Troszeczkę się tylko dostosowywało, że się mównicę przynosiło, stawiało na środku i były zebrania. Co za problem? Dlaczego w Meksyku nie można było zrobić tego samego? I wiecie, tutaj się sprawdzi w wytłumaczeniu Raymonda Franza takie porzekadło, że jeśli nie wiadomo, o co chodzi, no to wiadomo, o co chodzi. O pieniądze. I tak jak tutaj zmieniono status organizacji rzekomo na taką kulturalno-rozrywkową, chciałem powiedzieć, kulturalno-społeczną, edukacyjną, która nie gromadzi środków, działa charytatywnie, No to cała ta historia, którą wam teraz przeczytam, zadaje kłam temu twierdzeniu. Tylko taki przeciętny świadek, jak czyta ten artykuł, bo jak sobie go tak przeczytałem jednym tchem, no to mówi, okej, no dostosowaliśmy się do po prostu państwowego prawa i tyle, ale po co? Dlaczego? Jaki był cel tego? I jeszcze jeden krótki artykuł, dwa akapity wam przeczytam. W roku 89 ważnym wydarzeniem była w Meksyku zmiana sytuacji prawnej Świadków Jehowy. Odtąd można się posługiwać Biblią w służbie kaznodziejskiej oraz rozpoczynać zebrania modlitwą. Przyniosło to natychmiastowe rezultaty. Dalej. Radość braci z takiego obrotu sprawy uwidaczniała się w ich wypowiedziach. Pewien głosiciel napisał: Czytanie w zborze specjalnego listu było dwukrotnie przerywane spontanicznymi oklaskami. Jakże to było wzruszające. Drugi wyznał: Ze szczęścia nie mogliśmy powstrzymać łez. Rezultatem tej nowej sytuacji jest większa punktualność. Każdy chce być obecny już na modlitwie wstępnej. Czyli po tym krótkim artykule świadek i każdy czytając ten artykuł, jaki wyciąga wniosek? Zmieniła się sytuacja, odtąd można się posługiwać Biblią, rozpoczynać zebrania modlitwą. Aha, czyli nie można było do tej pory? A teraz posłuchajcie, jak to było naprawdę. Tylko trzymajcie się krzeseł. Podtytuł: Dwojakie odważniki są ohydą dla Pana, a fałszywe wagi to rzecz niedobra. Być może lepiej zrozumiemy sposób myślenia niektórych członków ciała kierowniczego, gdy rozważymy inne, dość powszechne wśród świadków Jehowy w Meksyku okoliczności. W rezultacie rewolucji meksykańskiej, a także dlatego, że Kościół rzymskokatolicki miał w przeszłości w posiadaniu ogromne obszary ziemi w tym kraju, konstytucja meksykańska odmawia organizacjom religijnym prawa do majątku nieruchomości, czyli ziemi, budynków. Budynki i inne nieruchomości kościelne pozostają w rękach państwa, które zezwala organizacjom religijnym na ich użytkowanie. Czyli już tutaj widzimy kłamstwo, które miało miejsce w artykule z JW. Tam było napisane, że meksykańskie prawo nakazywało wtedy, żeby wszystkie formy publicznego kultu religijnego były zlokalizowane w budynkach państwowych. Wcale nie. Chodziło o to, że te budynki należały do państwa, ale w nich normalnie mogli świadkowie mieć zebrania, modlić się, śpiewać. Tylko po prostu nie mogli być właścicielem tych budynków. Rozumiemy różnicę? Ona jest ogromna. Na przykład Kościół katolicki, czy kościoły wtedy pozamykano i nie wiem, katolicy czy jakieś inne religie spotykały się w domach, bo nie wiem, nie chciały stracić majątku? Nie. Po prostu okej, no jest takie prawo, w porządku, to my to będziemy dzierżawić, jest to niby nasze, ale podpisane, że państwowe, ale no nikt nikogo z tamtych budynków nie wyrzucał.
Z powodu prowadzonej w historii przez kler zagranicznej eksploatacji nie wolno pracować w tym kraju zagranicznym misjonarzom i duchownym. Jaki skutek wywarło to na organizację świadków? Administracja Centrali Kierowniczej Organizacji Świadków Jehowy dawno temu zadecydowała, że ze względu na prawo meksykańskie Świadkowie Jehowy przedstawią się tam nie jako organizacja religijna, lecz jako organizacja kulturalna. Lokalna spółka La Torre de la Viga tak właśnie została zarejestrowana wobec władz Meksyku. A zatem Świadkowie Jehowy w Meksyku nie mówią oficjalnie o spotkaniach religijnych lub spotkaniach wokół Biblii, lecz o spotkaniach kulturalnych. Na spotkaniach tych nie ma modlitwy i pieśni. Podobnie brak ich na większych zgromadzeniach. Chodząc od drzwi do drzwi, roznoszą jedynie literaturę strażnicy, którą, jak tłumaczą, Towarzystwo Strażnica dostarcza po to, aby pomóc im w ich działalności kulturalnej. W czasie prowadzenia przez nich działalności nie posiadają ze sobą Biblii, to bowiem mogłoby identyfikować ich jako zaangażowanych w działalność religijną. Grupa świadków na danym terenie nie nazywa się zborem, lecz stowarzyszeniem. Nie mówią oni o chrzcie, lecz czynności tej nadają nazwę symbol. Aha. Być może teraz komuś się lampka zaświeciła, nie wiem czy kojarzycie czy nie, ale w slangu świadkowskim chrzest nazywa się symbolem. Wydaje mi się, że teraz wiadomo, skąd się to wywodzi. Ta dwuznaczna mowa funkcjonuje nie z powodu życia w państwie totalitarnym, które ogranicza wolność wyznania. Istnieje ona przede wszystkim w celu uniknięcia podporządkowania się przepisom państwowym dotyczącym posiadania własności przez organizacje religijne. Nie należy też myśleć, że taki układ jest czymś jedynym, istniejącym tylko w przypadku świadków meksykańskich. Jest to układ wypracowany i wprowadzony w życie również w przypadku Międzynarodowej Centrali w Brooklynie. Ciekawie wygląda kontrast pomiędzy dobrowolną eliminacją modlitw i pieśni ze spotkań Świadków Jehowy w Meksyku, a podejmowanymi przez towarzystwo w Stanach Zjednoczonych akcjami, gdzie walczyło ono nieustannie, prowadząc proces za procesem, nie wyłączając Sądu Najwyższego, aby nie poddać pewnych praktyk, takich jak roznoszenie literatury od drzwi do drzwi, bez pozwolenia i bez konieczności rejestracji na policji, jak używanie samochodów z megafonami, rozdawanie literatury na rogach ulic lub innych zagwarantowanych prawami konstytucyjnymi praktyk. Organizacja nie chciała zrezygnować ze stosowania żadnej z tych czynności. Uparcie walczyła o ich utrzymanie, chociaż praktyki te z pewnością nie były czynnościami praktykowanymi przez chrześcijan pierwszego wieku, a więc tym bardziej nie mogły się zaliczać do ich najważniejszych czynności. Natomiast społeczna, grupowa modlitwa była najważniejszym punktem religijnych spotkań pierwszych chrześcijan. Funkcjonowała ona wśród sług Bożych od niepamiętnych czasów. Rząd meksykański nie ma nic przeciwko modlitwie na spotkaniach religijnych.
Ale świadkowie Jehowy są poinstruowani, aby mówić, że ich spotkania nie są religijne. Niewiele rzeczy można uznać za bardziej związane z oddawaniem czci Bogu, za bardziej duchowe niż modlitwa. Gdy król Persji wydał dekret zabraniający przez okres 30 dni modlić się do kogokolwiek innego prócz samego króla, prorok Daniel uznał tę sprawę za tak ważną, że postanowił dekret ten zignorować, ryzykując w ten sposób swoim stanowiskiem, majątkiem, a nawet samym życiem. Tymczasem centrala organizacji uznała za właściwe poświęcenie społecznej modlitwy wśród świadków Jehowy w całym Meksyku. W imię czego? Dla jakich większych korzyści? Otóż, rezygnując ze społecznej modlitwy, z pieśni, z używania Biblii podczas publicznego głoszenia, organizacja może pozostawać właścicielem majątku towarzystwa w Meksyku i działać nieskrępowana regulacjami państwowymi, które to regulacje muszą być respektowane przez inne religie. Tamtejsi świadkowie gotowi są powiedzieć, że ich organizacja nie jest organizacją religijną. Teraz moje dopowiedzenie, czyli wprost kłamać. Że ich spotkania nie mają charakteru religijnego, że działalność głoszenia nie jest działalnością religijną, że chrzest nie jest religijnym aktem, podczas gdy w każdym innym kraju świata świadkowie Jehowy mówią coś wręcz przeciwnego. Ponieważ układy te są w ciele kierowniczym powszechnie znane, niektórzy jego członkowie mogą czuć się skłonni zaakceptować zwyczaj dawania łapówek w zamian za sfałszowane dokumenty jako praktykę nieodbiegającą daleko od ogólnej linii postępowania przyjętej wobec świadków Jehowy w tym kraju. To może częściowo wyjaśniać, dlaczego jednocześnie w stosunku do innych krajów wypowiadali się oni tak nieugięcie za niestosowaniem jakichkolwiek kompromisów. Wydaje się, że w rozumieniu niektórych członków nie jest to sprawa stosowania dwojakich norm. W ich rozumieniu funkcjonuje jedna norma. Można ją sformułować w sposób następujący. Trzeba robić to, co organizacja zadecyduje i zaaprobuje. Organizacja podjęła decyzję, że w Meksyku można dawać łapówki i że ma to być sprawą sumienia jednostki. Zatem to jest do przyjęcia. Człowiek może dać łapówkę za dokument wojskowy i nadal sprawować jak najbardziej odpowiedzialne funkcje w organizacji. Oddział kierujący pracą w tym kraju nie musi o to przed Bogiem szczególnie troszczyć. Odnośnie służby zastępczej, jak również odnośnie sytuacji w Malawi, organizacja zdecydowała inaczej. Każdy zatem człowiek, który nie podporządkuje się tej decyzji, jest niegodnym zajmowania jakiejkolwiek pozycji w zborze, uznany jest za tego, który złamał wierność samemu Bogu. Rozumiecie tutaj, o co w tym chodzi? Że z jednej strony w Meksyku można było dawać łapówkę, a z drugiej strony dlatego, że nie było większości 2/3 głosów podczas głosowania nad tym, czy można przyjąć służbę zastępczą zamiast wojskowej, na przykład, nie wiem, pracować w straży, roznosić worki z piaskiem podczas powodzi, obojętnie, to dlatego, że nie przegłosowano większością głosów tej sprawy, to świadkowie trafiali do więzień. Za to, że nie mogli przyjąć zastępczej służby. Ale łapówę w Meksyku mogli wręczyć.
Nie mogłem wówczas zrozumieć, jak chrześcijanie mogą akceptować taki sposób myślenia. Nie mogę tego zrozumieć również teraz. W moim odczuciu ten sposób myślenia sprawia, że wszystkie śmiałe, prawie grzmiące nawoływania do pozostania nieskalonym wobec świata brzmią pusto. Są po prostu jak retoryka. Jak usiłujący zrobić wrażenie język, który nie odpowiada rzeczywistości. W obliczu faktów dobrze znanych wszystkim członkom, którzy bądź to wypowiadali te słowa, bądź po prostu byli ich słuchaczami, osobiście nie mogłem podpisać się pod żadną z przyjętych dróg rozumowania, które dopuszczały istnienie takich sprzeczności. Przez prawie 20 lat mieszkałem w krajach Ameryki Łacińskiej i nie dawałem żadnej łapówki. Wiem jednak bardzo dobrze, że są miejsca nie tylko w Ameryce Łacińskiej, lecz w różnych częściach świata, gdzie, chociaż prawo jest po stronie człowieka i to, co chcesz załatwić, jest całkowicie zgodne z prawem, jest rzeczą prawie niemożliwą dokonać pewnych rzeczy bez dania urzędnikowi pieniędzy, do których notabene nie ma prawa. Nie trudno dostrzec, że osoba skonfrontowana z taką sytuacją może potraktować ją jako wymuszenie pieniędzy. Podobnie mogło być w czasach biblijnych, kiedy to celnicy i żołnierze przymusem ściągali od ludzi więcej niż należy. Nie uważam za właściwe negatywnie osądzać ludzi, którzy czują się zmuszeni ulec takiej presji. Więcej, nie zamierzam osądzać braci z Meksyku, którzy, nie będąc chronieni przez prawo, postępowali wbrew prawu. Nie ulegli wprawdzie bezpośredniemu przymusowi, lecz za to odwołali się do nielegalnego zabiegu przekupienia urzędnika, oferując mu pieniądze za sfałszowanie niezgodne z rzeczywistością dokumenty. Lecz nie ta postawa jest dla mnie tak szokująca. W całej tej sprawie nie to jest dla mnie przerażające. Przeraża mnie raczej fakt, że ludzie sprawujący najwyższą władzę w organizacji potrafią nadać domniemanym jej interesom wagę tak ogromną w porównaniu z interesami zwykłych ludzi posiadających dzieci, domy i pracę. Wielu spośród tych ludzi służy Bogu z poświęceniem nie mniejszym niż ci, którzy zasiadają jako trybunał, aby decydować o tym, co może, a co nie może się mieścić w sferze ich sumienia. Przerażają mnie sprawujący władzę ludzie, którzy przypisują sobie prawo posiadania podzielonych opinii, od innych zaś wymagają całkowitego posłuszeństwa. Przerażają mnie ludzie, którzy nie ufają innym, gdy ci chcą korzystać z przysługującej im chrześcijańskiej wolności sumienia, podczas gdy sami oczekują od tych innych zaufania do siebie i swoich decyzji. Przerażają mnie ludzie, którzy w przedstawiony wyżej sposób nadają prawo używania czyjegoś sumienia do ochrony nielegalnych manewrów i oczywistych zafałszowań faktów. Przerażają mnie sprawujący władzę ludzie, którzy gdy dochodzi do zmniejszenia liczby głosów z wymaganej większości 66,2% na 66,1% są w stanie utrzymać w mocy stanowisko, które może spowodować tragedię w życiu ich podwładnych. Może doprowadzić do aresztowania, do wielomiesięcznego oddzielenia od rodziny i domu, do skazania na wieloletnie więzienie i to bez biblijnego uzasadnienia dla przyjętej polityki, polityki w niektórych przypadkach niewłaściwej, a jednak wymagającej pełnego podporządkowania się.
Przerażają mnie ludzie sprawujący władzę, którzy do podobnych w istocie spraw potrafią stosować równocześnie dwa rodzaje norm. I tutaj może zrobię kropkę, bo musielibyśmy czytać jeszcze troszkę tego rozdziału. Ale mogliście poznać tło wydarzeń z Meksyku. Mogliście zrozumieć, dlaczego podjęto takie, a nie inne decyzje. Bo z artykułu ze Strażnicy niczego się nie dowiedzieliście. Takie masło maślane. No zmieniliśmy, bo coś tam, bo w państwowych budynkach byśmy musieli się spotykać. To nieprawda. To były wasze budynki w tym sensie, że nikt poza wami by z nich nie korzystał. To nie było tak, że w kościele na przykład z wieżą i krzyżem, nie wiem, była rozpisana msza, a za chwilę tam wchodzili buddyści, a potem była dyskoteka, bo wszyscy mogli z tego korzystać. Wcale nie. To jest fałszowanie historii. I co jest najgorsze w tym wszystkim? Że to jest nie tylko fałszowanie historii. To jest też namawianie swoich podwładnych, mam tu na myśli świadków Jehowy w tamtym czasie w Meksyku, do oszustwa. Wprost do mówienia czegoś innego niż naprawdę miało miejsce. Wyobrażacie sobie, że ktoś się pyta ciebie na ulicy, czy jesteś chrześcijaninem i to, co robisz, czy to jest służba dla Boga? A ty byś odpowiedział, nie, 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 absolutnie. Nie o to chodzi. My jesteśmy organizacją kulturalną, po prostu uczymy ludzi czytać i pisać. Jak się to ma do wersetu, według którego Pan Jezus powiedział, że kto się przyzna do ludźmi przede mną, do tego i ja przyznam się przed aniołami Bożymi i przed Ojcem. A kto się mnie zaprze, tego ja się zaprę przed aniołami i przed Ojcem. Czy naprawdę w tym momencie chronienie własnego wiecie czego było ważniejsze? Nawet nie chronienie siebie, to było chronienie majątku organizacji, ich pieniędzy. Nie do końca rozumiem, jak świadkowie, którzy dalej w Meksyku są, pamiętają te czasy, byli cytowani w tym artykule, w dalszej jego części ja wam link zamieszczę w opisie do filmu. Jak oni sobie to tłumaczą? Jak po prostu patrzą w lustro? Jak im się czytało ten artykuł w ogóle na zebraniu? To jest niesamowite wyparcie. Bo to jest trochę tak jak z 1975 rokiem. Tutaj macie teraz zrzut ekranu, jak ktoś nie widział tego filmu, to polecam, bo to jest po prostu kosmos jakiś. Że ludzie, którzy pamiętają przecież tamte czasy, że chodzili i głosili to, co głosili, pamiętają strażnice, pamiętają zgromadzenia, zapalonych mówców mówiących o tym, że koniec jest tuż za rogiem, wskazującym na to, że kończy się 6000 lat ludzkości i prawdopodobnie wejdziemy w siódme tysiąclecie, więc powinien to być takie tysiąclecie szabatowe, w którym Chrystus obejmie władzę. I oni, no nie wiem, ja dlatego nie jestem właśnie świadkiem Jehowy, świadkowie Jehowy, bo ja nie potrafię w ten sposób żyć i funkcjonować.
Nie potrafię mieć dwóch różnych opinii. Nie potrafię czegoś innego mieć w głowie, a coś innego mówić. A już na pewno nie byłem w stanie wprost skłamać komuś, że nie, ja tutaj nie głoszę, nie. Jezus? Nie, nie. Mi to ewentualnie postawę Piotra przypomina, jak go tam, wiecie, spytali, czy ty też byłeś jednym z nich i tam za Jezusem chodziłeś. Nie, absolutnie. To jest dobry przykład z Biblii? No a tak żeście się zachowywali. Jaki to jest kontrast właśnie z tym, co powiedział Raymond odnośnie proroka Daniela, który w Imperium Medoperskim miał wysokie stanowisko. Wyszedł ten dekret, wiecie, że się modlić nie wolno, a co Daniel na to? A co wy będziecie gadać? Do kapsy mi nagodę, jak to się mówi u nas na Śląsku. Okno otworzył, tak samo się modlił jak do tej pory. Więc tutaj macie, szanowni widzowie, kolejny dowód na to, że jeśli pojawiają się jakieś artykuły w Strażnicy dotyczące organizacji, historii organizacji, to chyba nie ma sensu za bardzo tego w ogóle czytać. Chyba że chcecie zostać zwiedzeni. Ja nie mówię, że w każdym oczywiście przypadku, ale jeśli jesteś świadkiem Jehowy i kiedyś w przyszłości pojawi się artykuł dotyczący właśnie historii tego, jak co wyglądało, dlaczego z czegoś zrezygnowano, dlaczego zmieniono status, to pamiętaj o tym, co teraz słyszałeś. Niech ci się wtedy zapali lampka, zbadaj sprawę. Bo jeśli to cię nie przekonuje, co usłyszałeś, że po prostu organizacja zrobi niemal wszystko dla ochrony swojego majątku, no to nie wiem, czy cokolwiek cię przekona. To były przykłady z przeszłości. Teraz mamy przykłady współczesne. Dobrze wiecie, co się zmieniło w Norwegii, albo inaczej, co się zmieniło w organizacji, jeśli chodzi o osoby wykluczone, że już można dzień dobry powiedzieć, na zebranie zaprosić, że sądownicze komitety, tak zwane teraz komitetami starszych, będą się odbywały z dziećmi w asyście ich rodziców, że nie będzie się dążyło do wykluczenia kogoś, tylko na siłę będą próbowali tych łebków zachować w zborze, żeby znowu nie było awantury. Dlaczego? Bo po prostu zrozumieli, że to niegodziwe? No nie, w Norwegii się do tego doczepili, zabrali im dotacje plus minus 5 milionów złotych rocznie. Więc cóż, pecunia non olet. Założę się, że trochę czasu minie i w Norwegii znowu wystąpią o te granty wszelkie. No ale myślę, że nie pójdzie im to tak łatwo. Nie wiem, czy wiecie, ale we Francji też już coś się dzieje. Weszło prawo, które trochę bardziej się tym sektom ma przyglądać, jest nastawione na to, żeby gnębić i ganić ostracyzm i tak dalej. Więc no, robi się ciekawie. I zauważcie, że bez względu na to, co oni nie wymyślą, ma tu na myśli ciało kierownicze, co nie wyjdą na tym sprawozdaniu powiedzieć, Luzują lejce ludziom, brody możecie nosić, kobiety spodnie możecie z szafy wyciągnąć. A i tak niewiele to daje. Bo ludzie, którzy naprawdę mają prawdę w sercu, po prostu chcą być uczciwi i nie wierzyć w coś, w co nie są przekonani, nie chcą popierać czegoś, czego nie rozumieją, no to bez względu na to, jakie zabiegi ciało kierownicze jeszcze zrobi, to zawsze będzie razić po oczach. No i w sumie skończyły mi się myśli. Dajcie znać, co myślicie o tych praktykach. Dziękuję Wam za oglądanie, za wsparcie, patronom za to, że jesteście. Tutaj ogłoszenie parafialne. Zrobiłem taką grupę dla patronów prywatną na WhatsAppie. Osoby, które chciałyby dołączyć, zostaną patronami, no to też mogą liczyć na nieco więcej prywaty z mojej strony. No i szybciej dostaniecie materiały do oglądania. A co potem, to jeszcze pomyślimy. Na tę chwilę serdecznie Wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.